Dzień dobry. No, zamarznięte wszystko. Niby się topi, ale powoli. Zapowiadają jeszcze mrozy, a to chyba nie zdąży odtajeć. Zrobię kilka ujęć jeszcze pod wodą. Zobaczę, jak te rybki się mają. No tak patrząc, w miarę, w miarę dobrze. Ale zobaczę jeszcze pod kamerką. To może, może będę wiedział lepiej. Tam wody, woda się gotuje od napowietrzaczy. Jak gejzery. Tam aż podskakuje.
No i po nagraniu pod wodą zauważyłem właśnie, że leszczaki mają pleśniawkę. Nieciekawie się to zrobiło. zrobiło. Jest co myśleć. Co prawda i tak ja myślę odłowić w tym roku i do brata na stawkę wpuścić, bo tutaj za dużo, ale właśnie, ale jak to zrobić teraz? No nic nie zrobię, trzeba czekać wiosny. I tyle. Niby ciepło, ale ręce marzną. A bo ja taki zmarzluch. Dzisiaj deszcz padał. Do roboty nie pojechaliśmy, bo to nie robota. Tak to na głowę leci. Szkoda zdrowia. Trzeba umijać szpitale i lekarzy. Na, na, na następny tydzień znowu mrozy zapowiadają. Także do wiosny jeszcze trochę trzeba będzie poczekać. Ja już filtry chciałem szykować, a tu prognozy takie, no to się nie biorę. No tak to wygląda. Nic. Uciekam. Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Cześć.